Projektant zmarł na COVID dziewiętnaście. Projektant mody Alber Elbaz zmarł na COVID dziewiętnaście. Miał pięćdziesiąt dziewięć lat. Projektant mody Alber Elbaz zmarł w wieku pięćdziesiąt dziewięć lat z powodu COVID dziewiętnaście. Był ulubieńcem między innymi Beyoncé, Michelle Obamy, Kim Kardashian i Sary Jessica Parker. Alber Elbaz urodził się w Casablance, w Maroku, w rodzinie żydowskiej. W roku dwa tysiące siódmym otrzymał Order Narodowy Legii Honorowej za zasługi dla francuskiej mody. Elbaz był związany z takimi markami jak Guy Laroche i Yves Saint Laurent. W dwa tysiące pierwszym roku dołączył do Lanvin jako dyrektor kreatywny. Opuścił je w dwa tysiące czternastym roku, po czym przez pięć lat był niemal nieobecny w branży modowej. Miałem czas obserwować i prowadzić życie nie jako projektant mody, ale po prostu jako człowiek, opisywał w magazynie Wallpaper. W dwa tysiące dwudziestym roku ogłosił uruchomienie własnej marki, Asfactory. Jak podkreśla The Guardian, był ulubieńcem M. In. Beyoncé, Michelle Obamy, Kim Kardashian i Sary Jessica Parker. Informację o śmierci projektanta przekazał szwajcarski holding dóbr luksusowych Compagnie Financière Richemont, partner jego ostatnich przedsięwzięć zawodowych.